Psalm 17. Prośba o wyzwolenie od wroga. Rozważ, Panie, moją słuszną sprawę, usłysz me wołanie, wysłuchaj modlitwy moich warg nieobłudnych. Niech wyrok o mnie wyjdzie od Ciebie, Twoje oczy widzą to, co sprawiedliwe. Choćbyś badał moje serce i przyszedł do mnie nocą i doświadczał mnie ogniem, nieprawości we mnie nie znajdziesz. Nie zgrzeszyły moje usta ludzkim obyczajem, według słowa warg Twoich strzegłem drogi prawa. Moje kroki mocno trzymały się Twych ścieżek, nie zachwiały się moje stopy. Wołam do Ciebie, a Ty mnie, Boże, wysłuchasz. Nakłoń ku mnie swe ucho, usłysz moje słowo. Okaż przedziwne miłosierdzie Twoje, Zbawco tych, którzy się chronią przed wrogiem pod Twoją prawicę. Strzeż mnie jak źrenicy oka, ukryj mnie w cieniu Twych skrzydeł. Przed występnymi, którzy gwałt mi zadają, przed śmiertelnymi wrogami, co otaczają mnie zewsząd. Zamykają swe nieczułe serca, ich usta przemawiają butnie. Okrążają mnie teraz ich kroki i śledzą oczyma, by mnie powalić na ziemię. Są jak lew dyszący za zdobyczą, jak młody lew zaczajony w zasadzce. Powstań, Panie, drogę mu zastąp i powal, swoim mieczem wyzwól me życie od grzesznika. A Twoją ręką, Panie, wybaw mnie od ludzi, których udziałem jest to życie. Ich brzuch napełniasz Twoim dostatkiem, synowie ich jedzą dosyta, a nadmiar zostawiają swoim małym dzieciom. A ja w sprawiedliwości ujrzę Twe oblicze, ze snu powstając nasycę się Twym widokiem.